Teraz zrobi głośniej. Czas na fakty w R M F F M na zegarach dziesiąta, przy mikrofonie Bogdan Zalewski.
Przejaw matczynej bezmyślności. Kobieta pozostawiła córkę w taki upał w zamkniętym samochodzie. Nasz reporter informuje o takim zdarzeniu w Lubinie. Uwaga słuchaczki, którym pracodawcy obniżyli wysokość zasiłku macierzyńskiego. Mamy dla Was dobre informacje o efektach interwencji R M F F M. Drużyna koszykówki z Kołobrzegu w kwarantannie. W Lubinie na Dolnym Śląsku matka zostawiła w zamkniętym i rozgrzanym samochodzie dziesięcioletnią córkę. Sama poszła na zakupy. Reporter R M F F M Paweł Pyclik opowie, co było dalej. Pawle, kto pomógł dziecku?
Pierwsi zareagowali przechodnie, powiadomili policję. Dziecko siedzące w zaparkowanym w pełnym słońcu samochodzie nie mogło otworzyć zablokowanych drzwi. Puka
Stojí dvacet sedm korun a padesát pět haléřů.
pół godziny. Na zewnątrz było trzydzieści stopni Celsjusza. Temperatura w aucie mogła być dwa razy wyższa. Matka po przejściu z zakupów była zdziwiona interwencją. Jak tłumaczyła, myślała, że postawiła otwarte szyby. Sprawę bada policja. Jeżeli okaże się, że kobieta naraziła córkę na niebezpieczeństwo utraty życia lub zdrowia, może jej grozić do pięciu lat więzienia.
Dobra wiadomość dla kobiet.